Prezydent dr Karol Nawrocki niezmiennie notuje w sondażach wzrost poparcia społecznego. Wielu Polakom podoba się realizowanie obietnic wyborczych, twarde stanowisko wyrażane w sprawach międzynarodowych lub bliskość z wyborcami, którą manifestuje nowy polski prezydent. Swoją opinię na temat prezydenta Nawrockiego wyraził także w ostatnim wywiadzie dla portalu Prawy.pl prezes Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin, europoseł VI kadencji, dr Bogusław Rogalski. Posłuchajmy.
Polacy wybrali prawdziwego patriotę, prezydenta, który, można powiedzieć, jest tym, który jest nadzieją dla nas dzisiaj na to, że za 2 lata zmieni się większość sejmowa i wówczas Polska ponownie będzie w stanie odbudować gospodarkę, odbudować siłę militarną Polski, co jest też bardzo ważne, co jest niszczone, i zbudować infrastrukturę, choćby w postaci prawdziwego CPK, o czym mówiliśmy, co pozwoli nam obronić naszą suwerenność, gdyby doszło do sytuacji starcia militarnego z innym państwem, w domyśle choćby z Rosją.